Wolne Lektury zapraszają. Wspólnie możemy udostępnić kolejne książki. Kliknij link w opisie i dorzuć się do biblioteki.
Adam Mickiewicz. Sonety krymskie. Grób Potockiéj. W kraju wiosny pomiędzy rozkosznymi sady uwiędłaś, młoda różo. Bo przeszłości chwile, ulatując od ciebie jak złote motyle, rzuciły w głębi serca pamiątek owady. Tam na północ ku Polsce świecą gwiazd gromady. Dlaczegoż na tej drodze błyszczy się ich tyle? Czy wzrok twój, ognia pełen, nim zgasnął w mogile, tam wiecznie lecąc jasne powypalał ślady? Polko, i ja dni skończę w samotnej żałobie. Tu niech mi garstkę ziemi dłoń przyjazna rzuci. Podróżni często przy twym rozmawiają grobie i mnie w ten czas dźwięk mowy rodzinnej ocuci. I wieszcz samotną piosnkę dumając o tobie, ujrzy bliską mogiłę i dla mnie zanuci.
Audiobook pochodzi z darmowej biblioteki internetowej Wolne Lektury. Wspólnie możemy udostępniać kolejne książki. Kliknij link w opisie i dorzuć się do nowych nagrań. Audiobooki wolnych lektur są udostępniane na wolnych licencjach, co oznacza, że możesz je swobodnie wykorzystywać, zmieniać i publikować pod warunkiem przestrzegania prostych zasad, które znajdziesz na stronie wolne lektury kropka p l.